Więc witam Was i tak, mam przeprosiny za to, że nie było odcinka z zapowiedzianej serii, ale po prostu nikt u mnie po prostu no się nie złożył. Nie miałem z kim kręcić, a sam bym nie kręcił. I tak, tutaj mam, pokazuję Wam mapę, ale tylko pokazuję. Dobra, proszę bardzo. Kwiatka postawimy, żeby się potem nie czepiali, że ja coś mam wokół. I tak, serwer. Nadal możecie wy też w nim być, bo ja już Skype'a podawałem swojego, ale mogę jej podać. I tak, nie będę tu nic robił, tylko coś tam. E, serwer na pewno będzie najpierw na easy po, i na normalu już potem, jak będziemy tak lepiej. Czasami. Wiecie. E, pokazuję, nie ma komend. Na przykład wezmę taką do umierania nawet. Czekaj. Sorry. No, nawet nie działają. Nic nie robię. Dobra. E, serwer ma małe lagi, a ja w ogóle... A nie, spokojnie, nie będzie na filmikach, bo już niedługo będę miał więcej RAM. Tak, jak widzicie, no trochę ma lagów, ja to wszystko poprawię. I dobra, i to by było na tyle. No w sumie. E, będzie to bardzo krótki odcinek, więc przepraszam, że nie było odcinka, ale już wkrótce się pojawi na YouTubie. Dzięki za obejrzenie i do naszej serii multiplayer. No to na raz. O, nie się.